Dzisiejszym moim Państwa gościem jest Olga Kalicka. Olga, powiedz mi, jak na co dzień wykorzystujesz nowe technologie? Jaki masz telefon?
iPhone'a.
iPhone'a. Potrafiłabyś żyć z telefonem takim zwykłym, jak był kiedyś?
W tej chwili już nie. Jestem tak przyzwyczajona do tego, że bez przerwy mogę korzystać na przykład z skrzynki mailowej albo z Facebooka, tak? No nie wyobrażam sobie inaczej w tej chwili.
A masz oficjalne konto na Facebooku? Masz swoje prawdziwe? Bo wiem, że jest ich trochę, trochę jest ich dużo.
Jest ich sporo. Mam oficjalny fanpage, który prowadzę i na którym można oczywiście tam wszystko komentować i dowiadywać się wszystkiego o mnie. Oczywiście są też jakieś fankluby, ale ja ich nie prowadzę, to tak, żeby wszyscy wiedzieli. Oczywiście mam swoje konto, ale jest tylko no, jakby dla znajomych najbliższych.
Mhm. Powiedz mi, laptop czy komputer stacjonarny? Co byś wolała na co dzień?
Laptop. Laptop.
A dlaczego?
No bo w tej chwili już laptopy są na tak wysokim poziomie, że tak naprawdę ten stacjonarny komputer nie jest aż tak potrzebny, a można go wszędzie przenieść, więc zdecydowanie.
Powiedz mi, czy na planie korzystasz z internetu? Masz laptopa z internetem?
No nie, no bo nie potrzebuję laptopa, ale na przykład wszystkie scenariusze mam w iPhone'ie, <laughs> więc nigdy tego nie drukuję, bo nie widzę sensu.
I powiedz mi, Olga, jeszcze, czy jesteś za tym, aby wykorzystać nowe technologie do tego, aby na przykład pozyskiwać energię słoneczną do prądu, żebyśmy oszczędzali tą naszą...
Zdecydowanie tak. W tej chwili moja rodzina, mój tata tam poniekąd się tym zajmuje, więc przymierzamy się do tego, żeby też zrobić coś takiego w domu, bo rzeczywiście to może zaoszczędzić bardzo dużo energii, tym bardziej, że rachunki są coraz droższe, więc to też może wpłynąć na mniejsze rachunki i na tam energię i w ogóle.
A powiedz mi, czy myślisz, że w przyszłości roboty zdecydowanie człowieka wyłączą, tak, z takich codziennych obowiązków, czy po prostu gdzieś tam będą po prostu gdzieś tam towarzyszyły nam w codziennym życiu?
Nie wiem, czy roboty, ale na przykład fascynuje mnie bardzo sterowanie całego mieszkania na jeden pilot, albo na przykład, żebym mogła iPhone'em sterować to, czy chcę mieć zasłonięte żaluzje, czy nie. Chciałabym, żeby tak było. Podoba mi się ten pomysł.